Cześć, witajcie ponownie na kanale Wydaje nam się. Dzisiaj z Izą poruszymy taki gorący temat, który ostatnio w sieci aż wrze w sumie od niego, a mianowicie jest to czytanie popularnych książek, smash or pass.
Mhm.
W sensie bardzo y, zarzuca się czytelnikom, że czytają tylko i wyłącznie popularne książki. I co teraz?
No cóż, no, gorący temat jak gorące premiery, a premiery są po coś. Każda książka była kiedyś nową premierą. Każda książka była kiedyś nowa.
Mhm.
E, no i tak naprawdę te premiery są po coś. Gdybyśmy mówili tylko o tych starych książkach, to tak samo jak zarzuca się właśnie czytelnikom, że czytają tylko premiery, to odcina się ich troszeczkę, troszeczkę zakazuje im się czytania nowych książek. To tak jakbyśmy troszeczkę poszli w drugą stronę i mówili, czytajcie tylko to, co nowe, a to, co stare, jakby zostawmy za sobą, bo to już było.
Mhm.
I nie należy wchodzić ze skrajności w skrajność, dlatego że należy czytać to, co się chce. Jak ktoś chce czytać klasyki, to czyta klasyki. Jeżeli ktoś chce czytać premiery, to czyta premiery. I tak naprawdę to wszystko i wyłącznie zawsze zależy od czytelnika. Więc nie uważam absolutnie, żeby tego typu zarzuty były trafne.
Na miejscu. Ja się totalnie z Tobą zgadzam, bo też podłączyłabym to troszeczkę pod czytanie danego gatunku, bo są osoby, na przykład ja, ja czytam wszystko i nie mam z tym problemu.
Oczywiście, że tak. Mhm.
Ja lubię literaturę dziecięcą, kryminały, literaturę piękną, klasyki ostatnio. A są osoby, które mocno siedzą na przykład tylko i wyłącznie w thrillerach. I im nie zarzuca się tego, że o, bo wy czytacie tylko i wyłącznie thrillery.
Mhm.
Więc to jakby nie o to chodzi. Właśnie premiery też są z różnych gatunków, więc nie ograniczamy się do jednego, a to, że czytamy nowe książki, no to hello, kto nie wyczekuje w ogóle jakiejś premiery? Na początku każdego roku wydawnictwa gdzieś tam robią jakiś sneak peek i mamy taką listę rzeczy, o których po prostu marzymy i nie możemy się już doczekać.
Mhm.
Ja tak mam.
Mhm.
No to czemu sobie tego odmawiać, tej całej przyjemności?
Oczywiście, że tak. Wydawnictwa cieszą się, że wydają nowe książki.
Mhm.
Rynek książki dzięki temu się napędza, no bo wchodzi coś nowego, powiew świeżości. Czytelnicy cieszą się, że wychodzą nowe książki. Jedynie nie cieszą się osoby, które nie są, mam wrażenie, otwarte na te nowości i chcą pozostać troszeczkę w swojej bańce i jakby nie zabraniamy tego, aczkolwiek to tak jak ja tym osobom bym mówiła, no ale dlaczego siedzicie w swojej bańce?
Mhm.
No czytajcie premiery, otwórzcie się, tak jak oni mówią, ale otwórzcie się na to, co dawne. Nie, nie ograniczajcie się tylko do tego, co nowe, więc to za każdym razem działa w dwie strony.
Mhm. W dwie strony. To jest też taki może problem, nie wiem, czy mogę to tak nazwać, w książkowym świecie, gdzie są twórcy internetowi, tak? Którzy działają troszeczkę inaczej niż ten odbiorca, który wybiera sobie cokolwiek chce, czyta co chce i on zawsze będzie zadowolony. Jednak od osób influencerskich w tym książkowym świecie też trochę liczy się na to, że będą podążać za tymi trendami i mówić o książkach, które nas interesują, a najczęściej są to właśnie te premiery.
E, I właśnie co oni mają innego zrobić, tak? Y, to się niesie po prostu w sieci. Jeśli jest jakaś premiera, na którą wszyscy wyczekują, jakiś gorący temat, no to wiadomo, że osoba influencerska wyjdzie naprzeciw, żeby sprostać tym oczekiwaniom, e, swoich odbiorców. A niestety takie stare książki mają, e, słaby zasięg.
Tak.
Niestety to jest smutne, bo szkoda, ale też tak to działa i trzeba trochę spojrzeć na to z innej strony.
Mhm. Tak, ale też nie można tego traktować w takiej kategorii, że mm, największe wybicie się, największy zasięg mają osoby, które mówią tylko i wyłącznie o premierach. Bo jeżeli przeszkadza to rzeczywiście osobom, że mówi się tylko o tych premierach, nikt nie zabrania mówić o książkach, które już mają swoje lata, które są klasykami.
Mhm.
I też zauważmy, że duża część twórców przyczynia się do tego, że klasyki są wznawiane, klasyki są czytane.
Dokładnie.
I to też jest super i nikt tego nie neguje. Więc uważam, że należy czytać wszystko i to, co się chce. I to, co jest też fajne, to to, że to wszystko tak naprawdę zależy od wydawnictw.
Mhm.
Jeżeli widzi się jedną książkę u wszystkich w kółko, to znaczy, że to jest pewien zabieg marketingowy i my chcemy to czytać. I my chcemy, żeby więcej osób to czytało i my nie robimy tego dlatego, że to jest premiera i tylko dlatego, że ten tytuł jest chodny. My robimy to dlatego, że dana książka nam się podoba.
Mhm.
Nie zawsze premiera oznacza, że jest, jest to dobra książka i że jest to książka dla każdego.
Dokładnie tak. To jest też dobry argument. Mhm.
Zdarza się bardzo dużo tytułów, które mają swoją premierę, są to bardzo chodne premiery i połowa będzie za tym, że to jest ulubieniec, książka dziesięć na dziesięć i wszyscy powinni ją przeczytać, a druga połowa będzie odmiennego zdania. Więc zawsze są dwa obozy i nie zawsze trzeba zakładać, że wszyscy reklamują premiery, dlatego że po prostu to są premiery i trzeba napę- napędzić marketing, bo to nie zawsze o to chodzi.
Tak. Też takie gorące premiery bardzo często wynikają z potrzeb czytelników, bo trzeba przyznać, że wydawnictwa bardzo, y, słuchają swoich odbiorców i wychodzą właśnie im naprzeciw, jeśli potrzebujemy jakiejś reprezentacji. E, i odbiorcy głośno o tym mówią i komunikują te swoje potrzeby, no to wydawnictwa oczywiście bacznie słuchają i reagują na te potrzeby.
Reagują.
No to też nie ma się co dziwić później, że taka książka cieszy się tak ogromną popularnością i jakby sabotować to, bo to jest popularne, to trochę nie ma sensu.
Dokładnie, zwłaszcza, że umówmy się, wszystko idzie z duchem czasu. Nie tylko jakby działania marketingowe, ale ogólnie literatura, kultura, jakby podejście do, do społeczności między innymi, no, zmienia się tak naprawdę z każdym dniem i, i z czasem.
Mhm.
I to jest ważne, dlatego że bardzo często też słyszy się argument, że pewnych reprezentacji nie ma w jakichś książkach, na przykład sprzed wielu, wielu lat i to też jest problem, że one wybrzmiałyby na przykład dużo lepiej, gdyby ta reprezentacja była.
Była.
Ale my nie mamy na to wpływu. My możemy tylko tworzyć to, co nowe i możemy kreować świat tak, jak on teraz wygląda. I wtedy dostajemy to, czego potrzebujemy i to jest to, co ty właśnie powiedziałaś, że tak naprawdę wydawcy reagują na potrzeby i to jest super moim zdaniem.
Mhm. A powiedz, czy nie brakuje Ci czasami właśnie takiego miejsca w sieci, gdzie są książki mniej znane, mniej popularne? Czy nie masz takiej, e, potrzeby odkrycia czegoś nowego i nie czujesz takiego przesycenia tymi właśnie gorącymi premierami, czy w ogóle popularnymi książkami?
Popularnymi książkami nie, bo umówmy się, każdy czytelnik w swoim własnym zakresie wybiera to, co czyta.
Mhm.
Jeżeli ludzie reklamują gorące premiery, nie znaczy, że musisz czytać gorące premiery. Możesz czytać to, co chcesz. E, I prawda jest taka, że w zależności od tego, jaką platformę sobie wybierzesz i jakie źródło informacji sobie wybierzesz, to takie książki będziesz znajdywać. Jeżeli wejdziesz na TikToka, to znajdziesz gorące premiery. Jeżeli będziesz czytać artykuły naukowe, to znajdziesz też inne odniesienia w kwestii właśnie różnych tworów literackich.
Mhm.
Więc uważam, że należy dostosować sobie źródło wiedzy i źródło pochodzenia tak naprawdę pewnych tytułów w zależności od swoich potrzeb. I ja też tak robię. Wiem, że to jest w ogóle trudne, bo jak się wchodzi do księgarni, to po prostu no, milion tych książek leży. I żeby wybrać tą jedną i przeczytać te wszystkie opisy, wejść na Goodreads, <laughs> zobaczyć, ile osób to czytało, to jest tak, to zajmuje bardzo, bardzo dużo czasu, ale no nie zmienia to faktu, że właśnie też po to są potrzebni tacy twórcy, którzy będą o tym mówić.
Ojejku, tak. To jest bardzo złożona analiza zawsze przy wyborze książki. Mhm.
I też należy właśnie być takim twórcą, który będzie działał zgodnie ze swoimi przekonaniami i jeżeli chce czytać niszową literaturę między innymi, to zawsze znajdzie się odbiorca, który będzie tym zainteresowany.
Mhm.
Trzeba po prostu dobrze poszukać.
Tak, takich e, kont jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dużo i to się szanuje. E, a jeszcze, jak już mówimy o takich właśnie popularnych rzeczach, no to niedawno był taki boom na klasyki i on jeszcze trochę trwa, nie ma co ukrywać. E, jak zapatrujesz się na to, że mamy dziesięć wydań jednego klasyku? Czy to jest już wyciśnięte do zera i czy warto to jeszcze kontynuować? Czy już może powinniśmy dać sobie spokój?
Myślę, że tak, że powinniśmy to kontynuować, no bo umówmy się, ym, wszystko się kiedyś kończy.
Mhm.
Wiadomo, że na przykład teraz wyszło y, nowe wydanie Anny Kareniny, przepiękne wydanie Anny Kareniny, e, która nie była przez bardzo długi czas dostępna w takim ładnym wydaniu dla takich okładkowych srok jak na przykład ja.
Mhm.
Nie wiem, czy ty też tak masz.
Tak. No mam, no mam słabość do ładnych książek, nie będę ściemniać.
Różnie. <laughs> No masz. No właśnie, więc uważam, że to jest fajne dostosowywanie też ym, wizualne do czytelników i też kwestia tłumaczenia bardzo często jest różna, no bo umówmy się, tak jak w przypadku audiobooków dużo zależy od osoby czytającej i od jej interpretacji, tak w przypadku tłumaczeń dużo zależy od tłumacza i dużo zależy właśnie od niego i od tego, jak dana książka zostanie nam przedstawiona.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, Przykładowo na pewno kojarzysz, że istnieje bardzo dużo wydań portretu Doriana Graya.
Tak, to prawda.
I tylko tak, i tylko jedno z nich jest takie najbliższe oryginałowi i też warto się w ogóle temu przypatrywać, bo to jest bardzo ciekawy aspekt tego, że książka w innym tłumaczeniu może nam kompletnie nie podejść i może mieć kompletnie inny wydźwięk, niż jak sięgniemy po to właściwe albo zapoznamy się z kilkoma.
Cenzurowane, niecenzurowane. Mhm. Mhm.
To jest też fajne, na przykład teraz wznowienie Ani z Zielonego Wzgórza, czyli Ann z Zielonych Szczytów.
Tak.
To też jest fajne, bo dostajemy wiele perspektyw I to jest fajne poszerzanie swojej wiedzy w ogóle odnośnie i tłumaczenia, i tego, że książki są wydawane na nowo i na nowo i na nowo.
Mhm.
A skoro są to klasyki, no to po coś wydawane są.
Tak, i właśnie to też mówiłaś wcześniej, że dużo rzeczy się zmienia i ten nasz świat się zmienia, więc fajnie, jak te tłumaczenia też idą trochę z duchem czasu. Fajnie, że mamy te stare i one nigdy nie znikną, bo one zawsze będą dostępne i będziemy mogli poznać to, jak wcześniej ten język wyglądał, ale język jest na tyle płynny, że on ewoluuje non-stop i fajnie, że jest jakby nowy przekład, który bardziej nam odpowiada w dzisiejszych czasach.
Mhm.
I to też jest taka walka, która trwa już od wieków. Na przykład ym, jeśli chodzi o przekład Władcy Pierścieni, na przykład jeśli chodzi o przekład, ale powiedziałam <laughs> bardzo mądrze, e, jeśli chodzi o tłumaczenie Władcy Pierścieni, tak, że Skibniewska to jest ten najlepszy przekład i czytajcie tylko i wyłącznie ten, e, ale nie zawsze tak jest, bo niektórzy mają swoich innych faworytów.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Tak, też mam wrażenie, że właśnie odnośnie Ani z Zielonego Wzgórza, troszeczkę na początku, jak wszyscy usłyszeli, że Ann z Zielonych Szczytów, ale jak to?
Oj, był zgrzyt.
Był zgrzyt, że no przecież to jest Ania, to nie jest Ann, to jest Ania, to nie są, wiecie, zielone szczyty, tylko zielone wzgórza.
Mm. Mhm.
Ale gdzieś tam to się znowu przyjęło, czyli już po tych czterech wydaniach tak naprawdę w nowym przekładzie Marginesów, ludzie się już do tego przekonali i bardzo dużo osób jest zdania, że to jest jeden z lepszych przykładów Ani z Zielonego Wzgórza.
Mhm.
I dodatkowo to, co powiedziałaś o tym, że język się zmienia, język ewoluuje i tłumaczenie też powinno iść tym torem. Bardzo często właśnie w klasykach używa się słów, które już w naszym języku raczej nie byłyby mile widziane.
Funkcjonują. Mhm.
Pewne sformułowania, na przykład na określenie czyjejś rasy. Kiedyś to nie zwracało się na to takiej szczególnej uwagi, a teraz już te słowa mogą być uważane za obraźliwe i dlatego należy to korygować, należy to zmieniać, tak żeby nikt nie czuł się urażony i każdy mógł po prostu odnaleźć w literaturze takie swoje safe place, bo też o to w tym wszystkim chodzi.
Tak. Obraźliwe. Nie ukrywajmy też, że na popularności zyskują e, powieści wattpadowe. I to nie tylko wśród czytelników, którzy sobie tam na tej platformie lawirują i wybierają, co ich interesuje, ale po prostu wydawnictwa mocno uderzają właśnie w to i wydają takie powieści.
Zgadza się. Mhm.
I one bardzo często lądują na liście bestsellerów, ale jak widać, skoro to jest bestseller, to ma ogrom swoich czytelników, e, zwolenników to znaczy, a z drugiej strony jest masa ludzi, która twierdzi, że powieści wattpadowe to nie są książki i w ogóle tego nie powinno się czytać.
No to jest temat dosyć skomplikowany, bo znowu wchodzimy na mówienie, co się powinno czytać, czego się nie powinno czytać, co powinno się wydawać, a czego nie powinno się wydawać.
Mhm.
No bo jeżeli tych, ci czytelnicy są, jeżeli ten popyt istnieje i zainteresowanie danym tytułem, to dlaczego by nie? Każdy od czegoś zaczynał, umówmy się, i może się okazać, że takie fanki Wattpada później pójdą w romans, pójdą w Przeminęło z wiatrem, Dumę i uprzedzenie, ale oczywiście nie mówimy, że klasyki są lepsze, tak?
Właśnie. Mhm.
Po prostu chodzi o poszerzanie swoich horyzontów A tak naprawdę w ostatecznym rozrachunku najważniejsze jest to, żeby po prostu szerzyć czytanie.
Mhm.
I to jest nieważne, tak jak mówiliśmy, jaki gatunek czytasz, czy to jest książka, która ma miesiąc, czy która ma trzydzieści lat, czy sto.
Mhm.
No ważne jest to, żeby to czytelnictwo szerzyć. Więc ja uważam, że fajnie, że ponownie wydawnictwa wychodzą po prostu naprzeciw swoim czytelnikom i gdzieś tam też no, dają szansę tym autorkom, które może kiedyś stwierdziły, wow, ale fajnie by było napisać książkę i napisały tą książkę i teraz mogą się spotkać z tymi swoimi fanami, mogą, nie wiem, dać im autograf, zrobić sobie z nimi zdjęcie, no bo to jest też sprawianie przyjemności autorkom i czytelnikom i też jakby o to w tym wszystkim chodzi, więc dla mnie to jest jak najbardziej w porządku.
Mhm. Mhm.
To, że ja czegoś takiego nie czytam, to jakby nie znaczy, że będę zakazywać innym to czytać i mówić, że jak premiery, to nie Wattpad.
Tak, to absolutnie nie ma to znaczenia.
Skoro jest popyt, jest podaż, ludzie tego chcą, niech ludzie to czytają.
Mhm. Tak, na przykład ja, y, swoją taką czytelniczą przygodę zaczęłam od Zmierzchu i umówmy się, że w dzisiejszych czasach, bo to były bardzo zamierzchłe czasy, kiedy ja to czytałam po raz pierwszy, to, y, wiele osób umieściłoby to właśnie na Wattpadzie.
Oczywiście, że tak.
Kiedyś tego nie było, więc to była super książka, to był bestseller, a teraz być może to by było właśnie umieszczone w tej kategorii, no i co z tego? Ja dzięki temu zaczęłam czytać i czytam po prostu wszystko, co jest możliwe. E, więc właśnie to jest też to, że to jest ten czytelnik, który wejdzie w ten świat, pozna ten świat, tak jak Ty mówiłaś, i później może poszerzać swoje horyzonty o inne gatunki.
Mhm.
I to jest po prostu amazing. Ale z drugiej strony, nie boisz się, że Wattpad zdominuje rynek wydawniczy?
Nawet jeżeli tak, to nie zdominuje moich regałów, <laughs> no bo ponownie, jakby to jest kwestia indywidualnego wyboru.
Mhm.
Jeżeli to się opłaca wydawnictwom, jeżeli to jest dla nich taki sposób na dotarcie do nowych czytelników, no bo umówmy się, to jest coś nowego, tak?
Mhm.
Musi być ten powiew świeżości, tak samo przy premierach, tak samo przy książkach z Wattpada. Ja i tak będę czytać to, na co mam ochotę i to w żaden sposób nie wpłynie na mnie, a może komuś innemu da coś nowego. I jestem jak najbardziej za, mimo że tego nie czytam.
Mhm. Tak, bo to jest też właśnie, e, to, że bardzo dużo młodych czytelników zaczyna swoją przygodę na Wattpadzie i super rzeczą jest, kiedy taki czytelnik później dojrzewa i dorasta razem z wydawnictwem i z tymi książkami, które są wydawane i zmienia się gdzieś ten gust.
Mhm. Mhm. Tak.
Niekoniecznie, nie zawsze musi, ale to jest takie super uczucie, nie? Bo jednak są te młodzieżówki, no i nie ukrywajmy, że największym gronem odbiorców są właśnie, mm, jest właśnie młodzież.
Tak, tak.
A ja jestem trochę starsza, młodzieżówki też lubię, literaturę dziecięcą też lubię, więc jakby zero ograniczeń. No bo jak mówi nasze motto, czytasz to pięknie i o to w tym wszystkim chodzi.
Mhm.
Nieważne, czy jest to książka bardzo popularna, czy to jest jakiś klasyk, czy to jest książka zupełnie nieznana, gdzieś wyrwana w antykwariacie. Who cares?
To też jest super. Bycie pierwszą osobą wśród twojego grona y, znajomych i odbiorców, która czytała daną książkę, to też jest super.
Mhm. Tak, i właśnie, y, też nasunęło mi się kolejne pytanie, czy w ogóle antykwariaty będą kiedyś miały jeszcze rację bytu? Skoro tak bardzo się łasimy na te premiery.
Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak, bo też y, Dużo osób łasi się na premiery, ale dużo osób też jest właśnie po tej drugiej stronie, ale ja sama, która mam u siebie bardzo dużo premier, wciąż mam czasami chęć pójść po coś i na przykład dorwać sobie szóste wydanie Frankensteina. Na przykład, dlaczego nie, które było wydawane sto lat temu.
Dlaczego nie?
Więc mam nadzieję, że jakby idea antykwariatów y, nigdy nie upadnie, bo antykwariaty dają też taki fajny klimat i właśnie taką odskocznię od tego wszystkiego, co nowe.
Mhm.
No bo umówmy się, lubimy nowości, lubimy, jak książka pachnie takim, wiesz, takim świeżym papierem, ale, ale wiesz, pójście do antykwariatu i znalezienie takiej perełeczki, takiej ostatniej, której nikt nie będzie miał, to naprawdę ma takie specjalne, wiesz, miejsce i w sercu, i na regale, no bo jeżeli cały czas gdzieś tam przejawiają się te premiery, wszystko jest nowe, to gdzieś tam w tym wszystkim fajnie jest mieć coś takiego, wiesz, taką perełkę i to jest super.
O Jezu. Mhm. Mhm. W ogóle wyobraź sobie na przykład nasze puste przysięgi za sześćdziesiąt lat w antykwariacie.
I jeszcze tak, i teraz wyobraźmy sobie tych wszystkich patronów medialnych w wieku lat osiemdziesięciu, którzy, którzy wnuczek przyjdzie i powie: tata patrz, dziadek patrz.
Jako perełeczkę to będzie hitem w ogóle. <laughs> Mam ciebie.
To jest super po prostu, bo tak się buduje historię i tak się zapamiętuje tak naprawdę, więc to jest piękne moim zdaniem.
Mhm. To jest w ogóle super, co powiedziałeś, że tak się tworzy historię, bo są nowe rzeczy, ale jednocześnie te inne przechodzą już do historii, która będzie trwać niezależnie od tego, czy te popularne książki będą, czy ich nie będzie. Więc to jest taka symbioza po prostu.
Pięknie podsumowałaś, bardzo pięknie. <laughs>
Thank you very much. Po prostu powtórzyłam Twoje słowa. Anyway, bardzo Wam dziękujemy za oglądanie. Dajcie nam też znać, czy jesteście fanami premier, czy jednak troszeczkę od nich stronicie. I co w ogóle o tym wszystkim myślicie, bo jesteśmy bardzo ciekawe. A my się z Wami żegnamy i widzimy się w następnych odcinkach.
Zgadza się. Do zobaczenia!
Pa!